Ała. Coś słyszałam. Ała. Coś słyszałam. A. Nie chce mi się.
Ty ich pobiłaś? Tak, a co?
Już siadać mi w gabinecie.
Nie, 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 nie. Nie, nie chcę, nie chcę! Nie chcę! To nie ja byłam! Nie, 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 nie! To nie ja!
To byłaś.
To gówniarza!
Jeszcze przeklina.
Co się z moim Co się z moim biurem stało?
Posiadź chwilkę, Czekaj, musiał być taki momencik. Siadź tu, zamknę cię, zaraz do ciebie przyjdę, porozmawiamy poważnie.
A moje oko! Moje oko!
Boli was?
Tak.
On was pobił?
Tak. Moje oko. No masz właśnie troszkę to oko, Takie fioletowe masz oko.
Bardzo was boli? Bardzo was boli?
Tak. Bił nas przez całą przerwę. Mamy siniaki na głowach, mamy rany.
Okej, to... Dobra, was to bardzo boli?
Tak.
To dobra, to może wam takie zwolnienie.
No, Tak.
Dobra.
To musimy czekać.
Okej, to czekajcie, siądźcie sobie, siądźcie.
No, będziemy stać.
Okej, ja idę po was, dzwonię po waszych rodziców. Ale sobie nagrabiłaś, dzwonię po ich rodziców.
I po twoich.
To dobra, to dzwonię. Halo, halo. Bo jeden taki uczeń starszy pobił Wojtecka i Karolka, czy chyba wasze dzieci.
Co?
Co? Nasze dzieci? A Wojtecka i Karolka?
Tak.
Ale proszę przyjechać po nich, ich bardzo boli.
Jeden ma wybite oko. To do lekarza będziemy musieć jechać. Ale to nie dzisiaj.
No tak, ale proszę jeszcze ich w domu obejrzeć.
Bo teraz muszę zaraz skończyć, bo muszę porozmawiać z tym uczniem. Nie, nie musisz! Cicho bądź, bo dzwonię.
Dobra, to my już jedziemy po niego. My mamy bardzo blisko. Mamy tak, mamy milimetr mniej więcej. Albo 3 milimetry.
No dobra, to jest końca, pojedźcie. Czekają na korytarzu przed moim gabinetem. Pa, pa. Dobra, to ja mogę po nich pojechać. Bo ja muszę zostać z dzidziusiem.
To dobra. To ja pojadę może. Też jakimkolwiek jada pasem. Mnie to nie obchodzi. Pyk. Dobra. O, mają taki ostry krawędź. E. Cześć.
Cześć.
Dobrze się czujecie?
Tak, ale mnie boli. Co tu się stało? Czego nie przyszli? Bo doktor kazał Czego nie powiadomiliście mnie?
Czego przyjechać? Nas tak bardzo bolało. Bił nas, nas nie puścił. Wyrwałam się, że chciałam powiedzieć.
Dobra, to dzisiaj zwolnię.
To Macie
No, tak, dyrektor nas zwolnił.
A gdzie jest nasza pani? Nie, czego jest pan?
Bo teraz mieliście mieć takie dodatkowe zajęcia, ale...
To przeniesiemy ja na następny raz.
To idziemy do.
Wiem, że dzisiaj jest niedziela, no ale w Lego jest piątek. Więc i tak jutro nie pójdę do szkoły.
Ale za niedługo będą mieć ferie. Cześć. Więc oni się mogą cieszyć. Za niedługo będziecie mieli ferie. Jej, za jeden tydzień? Tak, za jeden tydzień.
Za tydzień. No to dobra. Ja już chcę iść.
To idźcie do samochodu. To pa, pa.
To pa.
Tak, jedziemy.
Jedziemy. Ferie! Ale nie daj się na miasto. No, to będzie jeszcze dopiero za tydzień. No pipi!
No jedźcie! Czekaj, za daleko. Właśnie, mi się zapomniało. O, już od tego stresu, co mi się dzieje, mi się zapomina, gdzie my mieszkamy. Dlaczego mi się tak zapomina? No bo tam w tym miejscu może będziemy mieli willę postawioną. Nie wiadomo.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Co pana tutaj Co pan tutaj od nas chce?
Co tutaj się dzieje? No bo chciałam tak, no, za szybko jechaliście. Musicie zapłacić mandat.
A, wiem, pewnie jeszcze od tego parkowania, to tam na parku musiałem zawrócić.
Tak. Trochę za szybko.
Nie, stówa Musimy wydać.
Tak, spokojnie. To była nasza chyba jedyna stówa.
No tak. Ej, Karolak, czy ty, pamiętam, czy ty wziąłaś tą stówkę? No to ja właśnie wziąłam tą drugą stówkę, a mi starszy zabrał właśnie.
Dobra, to starszy?
Tak.
To zaraz zadzwonię do dyrektora, to przeszukamy mu kieszeń.
I następnym razem może wam odda.
Okej, proszę. Okej, do widzenia. Mam przykrą wiadomość.
Jaką?
Powiedz. No tylko, no, zwolnienie. No, wiem, że dostaliście zwolnienie, ale co się dzieje?
Wy się popłaczecie.
No, ja popłaczę obiecam.
Mogę wam zdradzić, Zgadnijcie, mogę wam zdradzić, że możemy zginąć. Zgadnijcie co.
Jakiś, na przykład jakiś turniej motocyklów?
Nie.
Ja nie zgadnę, ja chcę się zgadnąć. Nie będę płakał, spokojnie.
No, na wojnę jedziemy. Już, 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 już. Czekaj, zaniosę cię do dzidziusia. Połóż się koło dzidziusia, on cię pocieszy. A gdzie jest nasz pies? No, on, nie wiem, on gdzieś poszedł sobie.
Au, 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 au.
O, jesteś, nie było cię tutaj.
Zostawiacie was co z psem, a nie wiem, coś z dzidziusiem.
A jak my sobie tutaj poradzimy? No, opiekujcie się dzidziusiem, dacie sobie radę.
Nie,
a ja nie umiem. To ja nie umiem. To ja pieluszki nie umiem zmieniać. Dacie radę.
Ale taki plan.
Dacie sobie radę.
Mamy tu jakiegoś kolega wyjechał z nami?
Nie wiem. A gdzie ta nasza dziewczyna?
Nasza dziewczyna
Poszła
Nie, ona nie wyjechała z nami.
A, no to musimy, abyśmy poszukali, abyśmy mieli ta dziewczyna, no to by nam mi się zaopiekowała. Dobra, dacie sobie rada, nie musicie nic gotować, macie gotować ciasto na stole. To sobie zje.
Kanapki umiecie sobie zrobić.
No, umiemy. Bawcie się z piaskiem, a nie, my za jeden dzień przyjdziemy.
Wypuszczajcie na jakieś.
Za jeden dzień przyjdziemy, dacie sobie radę, tylko że ktoś będzie pukał albo dzwonił, to nie otwierajcie drzwi.
Tylko Ale macie okienko w drzwiach. No to tam popatrzcie, jak jest jakaś osoba, którą nie znamy, to nie otwieramy. Prosta, prosta.
Jak się zrymowało.
Chodzicie normalnie.
Jak jest nieznajoma osoba, to nie otwieramy.
Osoba to
Prawie się zrymowało.
To dobra, to my jedziemy.
Dobra.
Papa.
Pamiętajcie,
Ustawię wam tu mleko.
Nie zapomnimy o was. Nigdy.
Pa.
Ile my tu będziemy jechać? Będziemy jechać gdzieś tak 5 godzin tam. 5 godzin później.
Cześć, moi drodzy! Cześć! Głośniej!
Cześć!
Cześć! Dzisiaj sobie wyjeżdżamy na wojnę!
Co tak mało jest? No,
A się nie pytaj!
No bo i tak oni jeszcze jadą. Wiecie, to ja ich muszę zbić po pupsku, czego niszczę sobie. A wy też się spóźniliście. Do tego pierwszego to brawa, bo on przyjechał pierwszy. I co mnie to obchodzi, że on przyjechał pierwszy?
Już robimy
Czekaj, właśnie wziąłem sobie kombinezon. Mam się teraz przebrać.
Idź do szatni, już!
Dobra.
Okej. Teraz porobimy sobie pompki, będą ćwiczenia.
Nie!
Też każdy umie 10 pompek zrobić.
Ale ja nie umiem. Ja nie umiem. Ja nie umiem.
Umiesz! Zrobisz to!
Nie, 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 zrobię.
A zamknij morda.
A ty nie krzycz.
A mam takie prawo. No i
No i dobra, już się przebrałam. Tak wyglądam. Mogę do kamery się pokazać?
Sekundka tylko.
Już minęła sekundka!
Wyglądam.
Już!
No dobra.
Czekaj, robimy pompki.
Fajnie wyglądamy? Tak.
Robimy pompki!
Dobra.
Nogi wyprostowana!
Niżej pupa!
Nie!
Nie tak nogi!
Ale jedno, jeden jest, ale już dawać jedno, to jest nubsko nadal, no. Już robić, no.
No wszyscy robią my głupio. Patrzcie, jak ja robię. Patrzcie, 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 jak to trzeba robić.
Nogi wyprostowane.
Nogi wyprostowane. I tak. Tak się robi pompki, a nie, że ty jakoś lażysz tymi nogami, a ja tylko piętami robię.
A ja robię dobrze?
Patrzcie, patrzcie na kamerze. Ja robię tylko moimi stopami, a wy klękacie.
Nieważne, idziemy na wojnę.
Piu, piu. O, dice. Strzelam! Dostał ładnie. Pięknie.
A! O! O! A! Zostaliśmy sami. O! Czerwona ziemia!
Potulaj się do mnie.
Potulaj się do mnie! Ale potulaj się!
Się potulała.
Ale nie było widać na kamerze. Strzelajcie! Straciliśmy jednego już!
Zaraz ich dojdzie więcej!
O, szef zginął!
Szefie!
Tam kolega też zginął. Nie może tak. Ja chyba idę ich bić ręką.
Nie teraz!
Co nie teraz? Przecież ja muszę się chować za mur, tak jak ciągle.
Nie trafiają nas. Doszedł jeszcze jeden!
Pierwsza! I damy bić ręką.
Idziemy! Idziemy!
Lecą! Nie! Ja teraz! Nie opuszczę go! Bierzemy ich. Halo, lecimy ich! Odcinek to był najważniejszy, na razie najważniejszy sytuacji.
z tej
No i tak, to była wojna. Napiszcie, czy oni przeżyją tej sali. Napisz to wszystko w komentarzach. Stawcie łapkę w górę. Stawcie łapkę w górę. I subskrypcję. Dzwoneczek. I napiszcie komentarz. Czy oni przeżyją?